Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie SKUTY, który daje wam pięć procent przy każdym doładowaniu. Dla nowych użytkowników oczywiście daje jedną skrzyneczkę Milspeka. No i mordeczki ode mnie również macie zajebiste gratisy w formie skinów za używanie mojego kodziku. Zapraszam wszystkich na Discorda, wbijajcie na kanał Tikety. Myślę, że warto, wariaty, niedługo tam wleci update'cik. No i co do jeszcze kodziku, mordeczki, tutaj możecie trafić zajebiste prezenty również przy używaniu mojego kodziku. Jeszcze nic nie poszło, więc macie tutaj no spore szanse, myślę, mordy. Generalnie właśnie, jeszcze zapomniałem wam powtórzyć, że oczywiście sama strona, jak i moje materiały jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. No i dzisiaj mamy dwanaście tysięcy sześćset złotych, wlecimy sobie w dosyć, no tutaj, no nie powiem, taniutką, taniutką jamą sporo tutaj balansu, no za trzydzieści dwa złote to sporo razy będziemy mogli przetestować taką skrzyneczkę, a ona i tak już została nieźle rozkręcona, dziewięć tysięcy siedemset razy za trzydzieści dwa ziko. Generalnie fajna skrzyneczka. No i co mordy, jeszcze generalnie pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was jest do zgarnięcia piękny skin na U S P o wartości niecałych siedemdziesięciu ziko. Co zrobić, żeby zgarnąć takiego skina? No prawie nic, wystarczy, że oczywiście zostawisz łapę w górze pod tym filmem, masz suba kanału, no i napisz dowolny komentarz. To wszystko mordeczki, życzę wam powodzenia, a my lecimy, no dwanaście tysięcy sześćset w ekwipunku nic dzisiaj nie mamy, pamiętajcie, że jeszcze te klejnociki podczas trwania evenciku zdobywacie. W sumie to są tylko i wyłącznie, e, skrzynki eventowe, więc nawet ich tak naprawdę nie ma na bitewkach, ale za to dają wam fajne, e, dodatkowe klejnoty. Okej, dostajemy czterdzieści groszy, więc bardzo słabo. Otwórzmy sobie kolejny raz. E, później generalnie jeszcze sobie wbijemy na jakąś ciekawą bitewkę, oczywiście już nie z tą skrzyneczką, no bo tak jak powtórzyłem, e, przed chwilą, kurde, trzydzieści sześć groszy. No niestety nie ma tych skrzyneczek eventowych na bitwach. Szkoda, szkoda, bo mogło być dosyć ciekawie. Czasami jest, y, no taki odcinek jak dzisiaj, że testujemy jakiś tam dany evencik i nieraz te skrzyneczki z eventu naprawdę są dojebane. O proszę, tutaj kolejny jakiś ciekawy skinek, trzydzieści pięć dwadzieścia. No dobra, tutaj w końcu co nieco oddało, trzy złote, ale to jest bardzo i tak mało. Kolejna, e, dosyć słaba nagroda, dziewięćdziesiąt dwa grosze, słabiutko, słabiutko. Zobaczmy sobie razy trzy sztuki, dziewięćdziesiąt sześć ziko już wydamy za taki strzał. Weźmy sobie na takiego modzika, trzysta siedemdziesiąt pięć klejnotów trafiamy. Przy okazji, fajnie, fajnie, P dwa tysiące, ale no generalnie, o kurde, osiemdziesiąt złotych, jakby nie ten skin, no to w ogóle by była pizda kwas ananas, no ale zawsze te osiem dyszek wleciało. Co prawda jest to minusik, spróbujmy Jeszcze raz, no nie, no jakiś rzadki przedmiocik tu by się wariaty przydał, no zwała konkretna trzy złote, no to już w ogóle jest przesada. Oho, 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 dawaj, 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 dawaj. Okej, chociaż te P dwa tysiące, czy to jest takie samo jak wcześniej? Dokładnie osiemdziesiąt złotych. No ale znowu to nas nie ratuje. Spróbujmy pięć sztuk naraz, no nie ma co przedłużać. sto sześćdziesiąt złotych. Jeszcze oprócz y, tego skina za osiemdziesiąt złotych to nic więcej wartego nie trafiliśmy. Czekajcie, myślałem, że wygadałem, ale no niestety trzydzieści pięć złotych, łącznie trzydzieści siedem ze stu sześćdziesięciu, no halo, no fajnie, że sześćset dwadzieścia pięć klejnotów e, dostajemy. Ale to nie, to nie jest to. Okej. sto sześćdziesiąt dwa w końcu się rozgrzało, dwa złote dała profitu. Okej. Zobaczmy kolejne tutaj strzały, które są raczej do tarcia chrzanu. Ja pierdzielę, złoty osiemdziesiąt osiem, masakra po prostu. Lecimy kolejny strzał i okej, dwa fajne skinki, pięć dych, trzydzieści pięć, osiemdziesiąt sześć. No dobra, ostatni, ostatni, no kurde, nie wiem, liczyłem, że trafię coś ciekawego, no piękne tu są kostki, rzadkie przedmioty przelatują nam przed nosem, a my nic nie trafiamy. Okej, jakiś kałaszek sto czterdzieści, no ale no dalej jest to strata. Ja pierdzielę, trzy dwieście, no ale tu procenty za to malutkie są bardzo. No dobra, mordeczki, spróbujmy naszego szczęścia na jakiejś ciekawej bitewce. Generalnie, no co ja mogę tu porównywać? Mamy dwanaście tysięcy, więc straciliśmy jakieś sześćset złotych podczas openingu tej skrzynki. No ale może jeszcze uda nam się to oczywiście e, odrobić. Zobaczymy. Weźmy sobie najpierw na start takie rozgrzewające skrzyneczki. Dajmy Furiusa parę razy ze trzy sztuki. Dajmy Denisa również ze trzy e, razy. Może ten White Hat? To też dobry pomysł. Pięć sztuk. Dorzućmy coś takiego ciekawskiego również trzy sztuki. No i lecimy tu troszeczkę po evencie. Dajmy te dwie sztuki, już tysiąc sześćset mamy na takiej bitwie. Okej, jedna z takich mocniejszych skrzyneczek. W sumie tu też dorzućmy, podobne są kolorki, więc czemu by nie? No i coś tutaj jeszcze trzeba wyżej. Dajmy sobie moją ze dwa razy skrzyneczkę i myślę, żeby coś tutaj takiego mocniejszego zajebać na koniec, czyli Howla sześć tysięcy czterysta, taka bitwa, czterysta piętnaście dokładnie, dosyć sporo, trzech użytkowników. Weźmy sobie i mordeczki dzisiaj Underdog. Dzisiaj na Underdogu, nie wiem, mi coś nie szło, więc może tutaj przyjdzie do mnie szczęścia, chociaż troszeczkę się okaże. Lecimy. Ja tutaj wam jeszcze konkursów nowych nie prezentuję, mordeczki, bo no sam nie wiem, kiedy dokładnie je zrobię, ale będą na sto procent niedługo. Obczajecie Discorda, będzie konkursik bez żadnych wymagań tradycyjnie. No i tak jak powiedziałem, tym razem wygra więcej osób. O proszę, o proszę. Pięknie.
sto pięćdziesiąt tutaj siadło, no ale po co ja to gadam w ogóle, że pięknie, jak my jesteśmy na underdogu, więc my nie możemy tak naprawdę tutaj trafiać nic mocnego, ale oni też co nieco potrafiali, więc nie jesteśmy jeszcze na, o kurde, przegranej pozycji. No w tym momencie mogło to się troszeczkę odmienić. Jeszcze dygielek za sto dziesięć, no niesamowite. Chociaż oni co nieco trafiają. Lecą kolejne dropy, niecała złotówka, co to za skrzyneczka, sto złotych, a tutaj naprawdę się nie popisała. siedemset dziewięć, bardzo fajny strzał tutaj dla Pewora, no oby jak najwięcej i teraz ma rzadki przedmiot. O to chodzi, dawaj, dawaj byku. Traf coś mocnego, dawaj z dziesięć koła, jaki karambit przeleciał, tysiąc siedemset, oj, tysiąc sto siedemdziesiąt, to i tak jest fajny y, strzał, ale przynajmniej jeszcze sporo skrzyneczek musimy kibicować tutaj dla bota Nexta, no bo kurde, on jeszcze nie ma tak dużo, żebyśmy nie mogli go dogonić po prostu. A my troszeczkę skinów już tutaj potrafialiśmy. Dawaj ciekawski. Gloczek sto trzydzieści, bardzo fajny generalnie jest to gloczek i no jeszcze cena jest spoko, sto trzydzieści za faktoryniu. Fajnie, fajnie. Lecą z tego evenciku i my niestety dostajemy, kurde, sporo warty skinek, sześćset sześćdziesiąt siedem. Okej, dwieście pięćdziesiąt nexcik. Pewor tutaj przestał dostawać, wcześniej dostała wupeczkę za dwieście siedemdziesiąt. Piękny Printstream, no piękny. Okej, dobra, o to chodziło, o to chodziło. Dawaj coś fajnego tutaj dla niego. Jebnij, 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 jebnij. Okej, jest tysiąc osiemset, to jest dużo. Jest dobrze. Obyśmy my oczywiście nie trafili nic mocnego, tym bardziej w najdroższej tutaj skrzyneczce, bo na końcu zapomniałem się troszeczkę, jest skrzynka za trzy tysiące ziko, bardzo e, dużo siana. Okej, emeczka, A W P-czka, generalnie o ta skrzynka jest naprawdę jedną z takich lepszych. czterysta cztery. Niedobrze, teraz leci moja, oby nic mi nie dała. U S P sto pięćdziesiąt, dobra, jest ok. Dawaj. Dla nich, da, dla nich, no nie, pięćset dziewiętnaście. Dobra, i ostatnia decydująca. O ja pierdzielę, o ja pierdzielę, nie jest dobrze. Kurwa mać. No musiał ten boik polecieć. Ja pierdzielę, trzy tysiące, jeszcze taki piękny skin mi wyleciał. Zobaczcie, jaka tutaj pula była. Ajajajajaj, niezły bonusik. Prawie dwadzieścia klocków. No ostatni drop tutaj zadecydował, na pewno, na pewno na sto procent zadecydował wszystkim, no nie no, żartuję oczywiście. Mieliśmy troszeczkę pecha na sam koniec, tak jak powiedziałem, to był tryb underdog, czyli osoba, która miała najmniej w skinach, wygrywa wszystko. No nic, czasem tak jest, że raz się wygrywa, raz się przegrywa, musicie wziąć to pod uwagę. A jeżeli odcinek wam się podobał, skrzyneczkę troszeczkę przetestowałem, oczywiście tradycyjnie zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!